Witajcie moi kochani, ja jestem Totoła, a to jest kolejny odcinek Minecrafta z Totołą. Tak, w dzisiejszym odcinku wiecie co będziemy robić? R T P. Szuk- będziemy szukać kurwa świerków. O kurwa! Nie ustawiałem tego. Znaleźliśmy świerki. Hurra, hurra! Tak, żeby, wiecie, żeby zdobyć tą... Yy, co? Sadzonki, żeby zdobyć świerkowe. Tak, wrócimy sobie oczywiście komendą home do mojej bazy, jest do mojego, do, oczywiście na spawn, ale przy okazji, wiecie, użyjemy możliwości teleportacji, żeby sobie właśnie zdobyć jakieś sadzonki, tak? Będę prawdopodobnie używał częściej tej komendy, jeżeli czegoś będę szukał, właśnie jakichś sadzonek i tak dalej. Prawdopodobnie jeżeli będę używał R T P, to jednocześnie będę, jest szansa, że się spotkam z wami, drodzy widzowie. Tak, jest szansa na to. Szansa wyruchać szympansa. Sobie oczywiście zdobędę do, więcej, wezmę sobie więcej sadzonek. Chciałbym sobie zdobyć. O. Proszę bardzo. Ten, po prostu miałem pecha i mi wtedy nie wyskoczyła żadna sadzonka w poprzednim odcinku. I akurat się udało, że znaleźliśmy ten biom zimowy, gdzie jest, jest od ch-, w sensie gór-, góry, gdzie jest od chuja tego, jest też śnieg. Więc wiecie, co trzeba zrobić. Trzeba go wziąć i... Dobra, trudno. Jeden workbench dziki. Jak ktoś go znajdzie, możecie sobie wziąć. Także polecam się. Jest na tych koordynatach. Także znajdziecie sobie. Yy, tak. Yy, łopata może być drewniana. O, żeby sobie wziąć. Bo oczywiście mam dynię. Tak? A wiecie, jak masz... Nie mogę tego kurwa ten? Czemu nie mogę? A drzewo mogę? Mogę. Nie wiem, czemu śniegu nie mogę. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem. A, wpadłem w śnieg. I don't know. Nie wiem. Yy, ale zdobywałem sobie sadzonek tych, także jest plus. I nakopałem sobie drzewa.
Chuj wie, o co chodzi, ale dobra. Komenda home. Home. Pyk. Koniec cięcia. No widzicie, zrobiliśmy sobie home. Yy, tak. Śniegu nie mogłem wykopać, nie wiem dlaczego. Ciekawe. Zapytam potem Michała, o co chodzi. Yy, tak, mamy dużo mączki kostnej. Ale tak, najpierw jedno drzewo. Wielkie. Jest. Wielkie. Teraz drugie drzewo. Wielkie. Jest. Teraz trzecie drzewo. Aha, i so, sobie tak, sobie wezmę te. Nie siadaj, tylko weź sobie to. Weź sobie to. O. Trzeba założyć to. Super. Udało się. Jest dobrze. Aha, nie mam mączki kostnej. He. Ale spokojnie, zaraz się zrobi. Od tego mamy kompostowniki. To jest super w tych kompostownikach, naprawdę. Ten, kto to wymyślił, to pomnik. Naprawdę jemu pomnik. Mlecze sobie wrzucę też. Bo są zbędne. Jabłko sobie mogę, kurwa, wrzucić. Bo jest zbędne. Chleba nie wrzucę. Ale dobra, na razie mamy dwie mączki kostne. Super. Zrobiło się takie małe drzewo. Nie będę się pierdzielił. Jak coś, to też zrobię R T B i wiecie. I się przeteleportuję i chuja z tego będę. Co jest do chuja pana? A, bo nie można używać drewnianych przedmiotów. Rozumiem, nie można dos- używać po prostu drewnianych przedmiotów, bo nie. Bo w, nie, w sensie ja nie mogę, bo ja mam opa, nie? I wiecie, ja drewnianymi tymi to, se, to są znaczniki, nieznaczniki. Ale normalnymi rzeczami mogę, także spoko luz. Spoko ludzik, także wy możecie, ja nie mogę. <laughs> I okej, no to sobie to wyjebie kurwa do piecyka i chuj, niech się spali w pizdu. Także no.
Tego nie wiedziałem. Ale nie muszę wszystkiego wiedzieć. I się narobiło tych sadzonek, sadzonki mi narosło, także jest gites. Yy, narośnie sobie tych wielkich drzewek. Yy, super. Mi się to podoba. Yy, tak. No, aha, no to czekajcie, to R T P. Yy, R T P, R T P i poszukamy śniegu. Lepiej, znalazłem dżunglę. Dobra, zajebiście. Mm. I to tą lepszą dżunglę, bo tą bambusową. Super, nazbierałem bambusa. Pięć bambusików, jest zajebiście. Yy, znajdziemy zaraz, może znajdziemy, wiecie co? Kakao bym chciał znaleźć. O, co tam jest? Jakaś losowa rzecz się wygenerowała. Jakaś losowa rzecz się wygenerowała na tym serwerze. A na tym serwerze, wiecie, jest dużo takich losowych rzeczy się generuje, także tak ma być. Po prostu. Yy, tak, ale ja sobie chcę znaleźć, jako że tu jesteśmy w biomie dżunglowym, się przeteleportowaliśmy, to oczywiście... Aha, yy, sadzonki dżunglowe może sobie wezmę. I wiecie co? Kakao i arbuzy wiem, że są w tym biomie, więc poszukamy arbuzów. Tak, dzisiaj odcinek trochę taki inny, poszukiwawczy. Bo oczywiście będę robił farmę dżunglowych drzewek, ale no. Wkrótce bardziej niż teraz. Ale jak najbardziej ją zrobimy. Więc no. Tak, i robimy oczywiście workbench. I kill i drewnianą, i kamienną siekierę. Uuu. Michu se od razu V I P-a wpierdolił, bo czemu by nie, jam jest V I P teraz. Nie, Michu pewnie te rangi sprawdza teraz, nie? Wszystkie. Dobrze, zrobimy sobie kamienną siekierkę. Yy...
O, jest jagoda. Zajebiście. Kurwa, będziemy mieli wszystko. Trzy jagody. Yy, bambusa sobie jeszcze więcej wezmę. Zajebiście. Zaje kurwa biść. Eee. Proszę, niech mnie nic nie atakuje. Tam jest kakao na górze. Kurwa, ale wysoko jest to kakao. Nie ma tu nic niżej, nie ma nic niżej, nie. No trudno. Tak musi być. Jakieś pokręcone to drzewo dżunglowe tutaj. Nie będę go ładnie ścinał tego drzewa, po prostu sobie wejdę po to kakao, żeby mieć to kakao. Tak sobie wymyśliłem. A wejdzie z jednego kakao to jest prawie szesnaście ciasteczek w Minecrafcie, także dla, dla mnie najbardziej, jak najbardziej się opłaca. I chyba tam jest latarenka też, skoro to świeci. Albo jakiś świecący kamyszek. Więc tak, jeżeli będziecie widzieli mech na drzewie, to znaczy, że to jest to drzewo. Taki easter egg serwerowy chyba wyjdzie z tego. Gdzie drzewo to to. Tak, to było to drzewo. Kurwa, gdzie jest to kakao? Nie ma kakao. Przyjebałem się na górę po kakao, halo. O, tam jest kakao. Co tu kurwa świeci? Aha, to tamto świeci. Świeci dzieci. Dobra. Kurwa, nie. Spadło kakao. Gdzieś kurwa spadło moje kakao. Gdzie tu kurwa spadło kakao? Halo, ja się pytam. Nie, zgubiłem kakao. Jak można było zgubić kakao? Ale tam są jeszcze jakieś jedne. <laughs> Ale sobie zbieram kurwa drzewa <laughs> tego. Nie, nie zbieram. Sobie zrobię po prostu windę ten. Podbuduję się i tyle. I będzie zajebiście. Działaj system. Sprawię, że będzie trochę nieładnie, ale trudno. Nie wszystko musi być ładnie. Nie no, powinno być. Serwer bardzo ładnie wygląda. Po prostu mapa tego serwera jest inna, wiecie, niby Minecraftowa, ale trochę inna.
A złapałem sześć, jest dobrze. Jest dobrze. Sobie zaraz piszemy home pewnie. Mam trochę bambusa, mam yy, te, te takie, te. I spróbujemy znaleźć arbuza może jeszcze. Jakby mi się udało teraz złapać, złap-, znaleźć arbuza, kurwa, mam już wszystko. Poza marchewką. Ale marchewkę to chyba muszę typowo wioskę już znaleźć chyba. Ale nie wiem, czy arbuza to nie, bo to nie, nie wiem, czy to jest taka czysta, wiecie, yy, czysta dżungla, czy to jest dżungla z czymś tam pomieszana, bo wiecie, bo ten serwer jest trochę pomieszany pod wieloma względami i właśnie dlatego, kurwa, to może nie być takie proste, jakby się mogło wydawać. Taka typowo nietypowa ta mapa. Typowo nietypowa. Więc no, wiele rzeczy się tu może znaleźć. Na tym serwerze. No dobra, na razie chyba nie ma co szukać. Yy... Dobra, home. Ale kurde, jak ktoś się wybuduje tutaj, to ma bardzo fajnie. Home. Cały czas jest ciemno. Nie wiem, ale to wiecie, to Michał coś knuje z tym. Chyba że dopiero zaczęła noc. A ja to mogłem przegapić. Aha, miałem sobie iść po świerki. <laughs> Dobra. Yy... Ale tak, bambusy mam. I mam ten. Dobra. Ważne, że są świerki. No, a pierwszą rzeczą, którą na dole zrobimy, jest farma, wiecie czego? Kakao. I drzewa, no, kakałka. Farma kakała. I tu zrobimy sobie zejście z płotków. Tak, zrobimy sobie tu ładne zejście. Yy.
Nie, pierwsze co tu trzeba zrobić, to jest chyba jakiś magazyn. Naprawdę jakiś magazyn tu ogarnąć, bo... Aż kurwa... Chujnia po prostu. Chujnia, że nie ma tego. Yy, no. No, że nie ma magazynu, no kurwa, że nie ma już miejsca kurwa w tym, w skrzynkach. A po prostu miejsca tam, gdzie mam działki, to sobie wiecie, będę stawiał w, nie w domkach, tylko w... Wiecie w czym? No w tych. Tak, tu będzie strefa taka z workbenchem. Nawet dwoma na razie. I strefa taka z... ze skrzynkami. W sensie te kuboidy, co mi Michał dał, bo Michał też mi dał kuboidy, to sobie na wszelki wypadek, bo nie wiem, czy jak na przykład P V P dam, P V P, to jak tu jest strefa P V P niby, to czy tutaj wy nie będziecie mogli mi yy, zapierdolić rzeczy ze skrzynek, a tego to bym nie chciał, nie? Dlatego sobie będę dawał je w tych miejscach taki... Bo okej, bo tutaj mi na pewno nie zniszczycie, ale będę chciał spra- ten, żebyście mi nie zajebali rzeczy ze skrzynek, nie? To sobie, wiecie, to sobie podrównam tutaj, o, to miejsce. Tak chciałbym zrobić. O, tak, tak chciałbym zrobić. I tu sobie gdzieś pierdzielę te kuboidy. Chyba że to się dopytam jeszcze Michała o to, wiecie? Czy, ben, czy będziecie mi mogli zaglądać do skrzynek, czy nie? Bo jak nie, to pierdolić. Nie będę się bawił. Ale jak tak, to sobie tak zrobię i tyle. I wam nic do tego, ho, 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 ho. Tak. Proste. Jak budowa tepa. Ziewa mi się już, czyli to już powoli czas, żeby powoli skończyć nagrywać. Chociaż to będą bardziej tylko, te odcinki będą typowo, co zrobię, to bardziej na weekend, kurwa, wystarczy. No, chyba tak. Chociaż może będą na poniedziałek już. Ciężko stwierdzić, naprawdę ciężko, kurwa, stwierdzić. Yy, tak. Dobra, to sobie, w sumie to jest taka studnia, to studnię mogę zrobić. Nie, nie zrobię tego. Zlikwiduję, w sensie przeniosę go. Ten tutaj to. Bo to jest fajne, ale to przeniosę. Nie pasuje mi do kompozycji.
Albo... Może jednak. Tylko i tak muszę zrobić ten. Kilka piecyków i tak, także wiecie. Skąd mam kurwa diament jeden? Nie mam pojęcia. Yy, najpierw... Najpierw jeden piecyk. Co to jest? A, bo jest patyk bambusowy i patyk... Dobra. Kumam. Yy, tak, bo jest oczywiście patyk bambusowy i normalny, bo nie może kurwa być dwóch normalnych tych. Pojebane to jest. Kto mnie kurwa napasuje? Dobra. Dwa piecyki i zrobimy je na razie tutaj. O, potem je ładnie ustawimy, tak? Oczywiście. Mm. Wrócę to i wrócę to. Dobra. Dobra. Tak i tak zrobimy. Damy tak, tak i tak. Oczywiście, o. Pyk i pyk. I tutaj przy tym tutaj. O, co tu są? Moment, ja zrobię to tak, żeby sobie tu przejść. O kurwa, trafiłem. Tak? Trafiłem? Trafiłem. Tylko nie to, tylko to. Yy, okej, okej. Okej. Dobra i... Okej, to mogę dać tu. To mogę dać tu. Nie mam już tego. Tego czegoś, no. Nie mam tego czegoś tutaj. Nie, to zrobię tak, tak, tak. Tutaj zrobię taką fajną lampę taką. Wiecie jaką? No taką. Yy, okej, okej.
Dobra. I wszystko. Tylko oczywiście tu... Aha, i tak. I na przykład tutaj będzie to, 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 to i to. O. Aha! I tak to będzie wyglądało. I teraz tak, schodzimy na dół. Oczywiście robimy sobie skrzynkę. Nawet kurwa kilka. Niech są dwie duże skrzynki. I tu na razie wpierdzielamy te śmieci, które mam tutaj. Mm, tak. Nie, na razie wpierdzielimy tu bambus. Wpierdzielimy tu to, to, to. To niby mam, ale to wpierdzielę też. Dobra, te rzeczy są to wrzucę. Wrzucę to. Mm, Okej. A i wrzucę to. Dobra, wrzuc-, teraz zrobimy sobie... A, i wrzucę jeszcze to, świerkowe drzewo. Wrzuc-, zrobię teraz te półbloki. Tak, te półbloki, do tego z tych półbloków robimy... Yy, tak, niech jest kilka półbloków. Dobra. Yy, I zaraz sobie pójdziemy po żelazo, aby sobie, wiecie co zrobić. Latarenków, lataranek. O, i czekajcie, i to, że to w sumie wyszło tak, to fajnie, tylko że też przydałoby się to zrobić właśnie tak. Dobra. Ch- chyba lepiej tak będzie. Nie. Tak może być chujowo.
Tak może być chujowo, dlatego się oczywiście można podbudować. Tak, można się podbudować i zrobić to jedną kratkę wyżej. O. Dobra. O, dobra. Tak i tak. I robimy sobie latarenki dwie, żeby sobie ładnie oświetlić to miejsce. Sobie... Nawet nie, więcej niż dwie. Więcej niż dwie i teraz wykorzystam całe żelazo to, jakie tu mam. Żelazo tutaj całe jakie mam, żeby zrobić kurwa nawet trzydzieści cztery te latarenki jebane. osiemnaście latarenek sobie zrobię, no i zajebiście. Zajebiście. I robimy osiemnaście latarenek. Super, dobra. Okej, i te osiemnaście latarenek. I oczywiście ja wykorzystam od razu, żeby nie, kurwa, nie magazynować. Okej, przebiegnę tutaj. Rzucam je tu. Rzucam je tu. Rzucam je tu. O, jak są te dwie. Dobra. Do, dobra. Jest zupa z bobra, lepsza z wieprza. Okej, ładnie jest to oświetlone na razie. Okej, fajnie. Jednocześnie damy y, kilka takich miejsc, rzeczy tutaj. Też, o. I jakaś się, by się przydała. I chyba zostawię taką surowość tego miejsca, wiecie? Tylko tutaj będzie właśnie takie ładne, obudowane. Tu właśnie jakaś taka stud... O, studnię może taką po prostu zrobię, wiecie? I dookoła tej studni będzie to wszystko. Żeby to tak wyglądało, nie? Takie właśnie też miejsce workbenchowe, techniczne, takie wiecie, że potrzebuję piecyk, to jest tutaj, workbench tutaj. No dwa workbenche, także spoko. No.
I będę się żegnał z wami, tak. I chyba na razie starczy tych odcinków na dzisiaj. Jak coś, to jeszcze jutro jest środa, także też jest dzień, także też sobie ponagrywam. No, taki jest plan. I czekajcie, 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 czekam na i, nie? Żeby zrobić, dobra. I żegnajcie, drodzy widzowie, jestem Totoła, a to był kolejny odcinek Minecrafta z Totołą. Tak, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie, że w życiu chodzi tylko o to, żeby nie wpaść w błoto. Przed nami kawał dobrej, niepotrzebnej nikomu ro-, kawał do-, dużej, niepotrzebnej nikomu roboty. Także na razie trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, na razie się, hej, cześć, papa, hej, hej, na razie, hej.